Cześć, witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj tak na szybko tylko pokazać jakieś najważniejsze usprawnienia w Jelly Bean dla Samsunga Galaxy S2. Nie jestem pewien, czy tutaj te usprawnienia, które Wam pokażę, czy nie pojawi się coś jeszcze, no bo to jest pierwszy ROM oficjalny, który wyszedł, kolejne mogą zawierać jakieś dodatkowe funkcje. Ale mianowicie zacznijmy od tego, co najważniejsze. Telefon zdecydowanie szybciej chodzi, to na pewno, nie ma żadnych lagów, co zdarzało się wcześniej. Tutaj naprawdę jestem bardzo zaskoczony, bo nawet jak instalowałem parę aplikacji naraz, to w międzyczasie korzystałem sobie z Chroma i jakoś nic nie lagowało. Byłem naprawdę zaskoczony, że to tak fajnie wygląda. No, na pewno wszystkie zmiany, które dotyczą całego interfejsu, czyli nowy TouchWiz, ten UX i teraz część rzeczy wygląda prawie identycznie wręcz, no ale te funkcje, których brakuje w telefonie, czyli na przykład, nie wiem, NFC, no to po prostu nie pojawiają się tutaj, tak jak widzicie. Więc większość rzeczy jest to, co było w Samsungu Galaxy, to co jest w Samsungu Galaxy S3. Jedno mnie tylko dziwi, że widgety nie wszystkie się pojawiły. Część została jakby z Androida Ice Cream Sandwich. Część zniknęło, te, które dla mnie były najważniejsze, na przykład to zarządzanie energią. Było tutaj, a nie mogę tego znaleźć, bo tam była bardzo fajna funkcja, która pozwalała od razu włączyć właśnie, zmienić długość wyświetlania ekranu, długość trwania wyświetlania właśnie podświetlenia ekranu. No i tego nie widzę, no i to jest dla mnie troszkę tutaj smutna wiadomość, no ale tak to większość widzę, że się nie zmieniło się. Oczywiście powiedzmy widgety tak jak mogliśmy, tak powiedzmy tam, nie wiem, robocze, możemy wszystko zmieniać tak jak mogliśmy zmieniać nasze widgety. Tutaj nie ma problemu z tym, wszystko się też przesuwa, tak jak widzieliście. Kolejne jakieś zmiany nowe to dwa tryby ekranu właśnie startowego. To jest ten podstawowy i te ułatwienia. Nie wiem, czy to Wam pokazywałem. To są te takie dodatkowe kontakty, które najczęściej dzwonimy, najczęstsze aplikacje, ustawienia. To jest dla kogoś, kto zaczyna przygodę z Androidem i jakby nie ma na razie możliwości zagłębić się w to wszystko, więc bardzo fajne rozwiązanie też od Samsunga Galaxy S3. Rozbudowane funkcje kamery były podane również jako nowości. No i tutaj muszę przyznać, że jestem zawiedziony z jednego prostego powodu.
bo niestety nie ma tych funkcji w aparacie i w kamerze właściwie, które chciałem, żeby były. A mianowicie jak nagrywamy, to nie możemy ostrzyć. Nie wiem dlaczego, tu nie można nic wyostrzyć. Możemy tylko pauzę zrobić, co jest pewnym dodatkiem. Ja jakoś nie widzę tutaj tych wszystkich dodatkowych opcji, które miały być i usprawnień. Są oczywiście etykiety i tak dalej. Czy nie ma? Nie, są efekty, nie ma etykiet nawet. Więc szczerze powiedziawszy, są efekty takie. Tutaj nie mamy spowolnienia tego, co mam w Nexusie. Lampę błyskową możemy sobie włączyć, wyłączyć, czyli wszystko to, co było wcześniej. Tutaj nie, jeśli chodzi o aparat, czy mamy coś więcej? Nie mamy funkcji właśnie tej fotografowania przy słabym oświetleniu. No, bardzo dużo rzeczy tutaj nie ma. Są etykiety GPS-u, to też było już wcześniej. Ja nie widzę jakoś tych usprawnień, mimo że są one wyszczególnione jako właśnie podane przy aktualizacji tego oprogramowania. Kolejna rzecz, która jest na plus, to na pewno tutaj ekran startowy. Oczywiście możemy sobie teraz te skróty zwiększać, oczywiście tak jak było to na Samsungu Galaxy S3. Mamy Google Now, tak jak widzieliście, nowy pasek powiadomień. Co prawda nie ma możliwości chyba, bo nie widzę tutaj, w opcjach też patrzyłem, nie ma możliwości edytowania, przepraszam, edytowania go, ale jest już po prostu bardziej bogaty ten pasek. Wyświetlacz, tutaj w wyświetlaczu był pasek. Tryb ekranu Smart Stay to jest kolejna rzecz. Tutaj no niestety nie mamy tego, żeby zedytować pasek powiadomień. No i tak, no tak jak widzieliście, Smart Stay działa i jest też Direct Call, które widzieliście. No i to chyba wszystkie jakieś nowości w Samsungu Galaxy S2 z Androidem 4.1.2. W każdym razie na pewno część z nich jeszcze jakoś dokładniej pokażę dla osób, które jakby nie miały styczności z Samsungiem Galaxy S3 i nie są nim zainteresowane. I po prostu przedstawię te funkcje na Samsungu Galaxy S2. Dobra, tymczasem zapraszam Was do subskrypcji, trzymajcie się i pozdrawiam, cześć!